Jestem, mówiąc wprost, niemiłosiernie wkurzony. To jest pierwszy film, w którym pokażę Wam, jak za przyzwoleniem Polskiego Związku Wędkarskiego, Wód Polskich i Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska umierają ryby, środowisko naturalne i nasza pasja. W środę po południu, po otrzymaniu kolejnego maila od Lubelskiego Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego, zagotowała mi się krew i zrozumiałem, że możemy liczyć tylko na siebie. Od piątku 30 sierpnia, czyli w tym momencie od 2 tygodni, próbujemy wraz z grupą znajomych ratować starorzecze rzeki Wieprz w Krasnymstawie. Wtedy to zadzwonił do mnie kolega o imieniu Rafał i poinformował, że ryby desperacko próbują złapać tlen z powierzchni wody i że są tych ryb tysiące. Usiłowaliśmy prosić o pomoc instytucje takie jak PZW, Okręg Lubelski, Wody Polskie i Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, które powinny nam w tej sytuacji pomóc. Nie tylko nie uzyskaliśmy realnej pomocy, ale wręcz przeciwnie. Wmawia się nam, że problem nie istnieje i że go sobie wymyśliliśmy. Mój szef wyraził zgodę, żeby opowiedzieć Wam o tym przy użyciu mediów społecznościowych Polspingu i dzięki temu szerzej dotrzeć do Was z tą informacją. Chętnie z takiej możliwości skorzystam, bo nie ukrywam, że jestem na nasze służby, mówiąc wprost, niemiłosiernie wkurzony. Przez ostatnie 2 tygodnie swoim fatalnym postępowaniem udowodniły mi, że albo weźmiemy sprawę w swoje ręce, albo dalej będą nas kasować za pracę, której nie wykonują i bezczynnie patrzeć, jak nasze wody umierają na ich oczach. Opowieść podzielę na kilka filmów, żeby przedstawić Wam tę historię etapami. Zwłaszcza że ona ciągle trwa i ciągle się rozwija. W najbliższym materiale opowiem Wam o tym, jak to wszystko się zaczęło i o swojej naiwności, czyli wierzę w to, że służby w Polsce są od tego, żeby działać. A póki co proszę Was, udostępnijcie ten, a potem kolejne filmy o naszym starorzeczu, bo na przykładzie tego niewielkiego zbiornika widać dokładnie, jak umiera bardzo wiele wód w naszym pięknym kraju.